Witam Was w moim następnym filmie. Dzisiaj będziemy wyciągać przepustnicę silnika Renault jeden sześć szesnaście V K cztery M w tej wersji starszej. Czym się różni wersja starsza od nowszej, czyli wersja bez, e, najprościej może mówiąc tak, bez zmiennych kół faz rozrządu. E, to odsyłam Was do mojego filmu poświęconemu temu silnikowi. Film jest na kanale, możecie tam sobie szczegóły poznać. Tutaj, żeby się dostać do, w tej wersji silnika do przepustnicy, no trzeba się trochę pomęczyć. W tej nowszej wersji jest lepszej, lepiej, bo tam po prostu to rzeczywiście demontaż zajmuje dosłownie pięć minut, nawet yy, nie. Po prostu wtedy przepustnica jest tutaj z tej strony, po prostu cztery śrubki zdejmujemy i to wszystko i ją odejmujemy. Tutaj niestety jest dużo gorzej, dlatego że tu mamy przepustnicę. Przepustnica jest między kolektorem ssącym a takim elementem jeszcze dolotu puszki od, tu mamy, prawda, filtr powietrza, tu i tu jest taki element właśnie dolotu, taką puszką rezonansową, on idzie tam aż głęboko do dołu i no nie jest za dobry ten dostęp. W Lagunie też jest pół biedy, bo wiadomo, jest dosyć większe auto, więc jest w miarę miejsca. Natomiast no nie jest to jakoś super zrobione. Żeby tam się do tego dostać, trzeba po prostu odjąć ten element, żeby po prostu tą, tą, tutaj tą przepustnicę móc zdemontować. Co też ważna uwaga, ona jest, ona jest inna, ona jest zupełnie inna niż w tych nowszych. Także jeżeli byście kiedyś na przykład potrzebowali kupić przepustnicę do swojego samochodu, to zwróćcie uwagę, że te przepustnice były różne. Nie każdy Renault jeden sześć szesnaście V ma taką samą przepustnicę. No dobra, to bierzemy się do roboty. Bierzemy sobie nasadkę torksową E osiem, taką malutką, i tu mamy jedną śrubkę i tu mamy drugą śrubkę w tym miejscu. Także to sobie musimy odkręcić. O, nie. O, odeszło. Także ta puszka odstawiona. I teraz, żeby wyjąć przepustnicę, ona jest oprócz tej górnej śruby też jeszcze na dwóch e, śrubach szóstkach na klucz normalny e, dziesiątka, przymocowana od dołu. E, to nie jest tak łatwo, ale pokażę Wam. O, tu jest jedna śruba i druga śruba jest pod tym sterownikiem tej przepustnicy, taka sama. No i trzeba się do tego po prostu dostać.
Jak widzieliście, śruby wykręciłem. No to, to jest może najmniej gorsze dojście, ale to nie są śruby zardzewiałe, nie jakiegoś problemu, wystarczy tylko ruszyć je. One też nie są mocno przykręcone i mocno ich nie przykręcajcie, pamiętajcie. I w tym momencie no, przepustnica już nam wychodzi. Przepustnicę mamy o, odjętą. Proszę bardzo. Tak ona wygląda. Numer takiej przepustnicy w tych silnikach tu możecie sobie zaobserwować. Mówię, ona jest zupełnie inna. Taka uwaga oczywiście a propos czyszczenia, troszeczkę, ona nie jest bardzo brudna. Trochę tutaj na tych przelewach, tutaj gdzie się domyka klapka, tutaj bardziej. Pytanie oczywiście, skąd tutaj może się brać syf, czy coś takiego? No z odmy, z odmy. Tutaj, gdy spojrzymy sobie niżej do tej puszki, o, no tu widzicie wlot odmy. Jest, no każdy silnik ma odmę i silnik Renault też ma odmę. Tędy jest wlot odmy, stąd też tam może być właśnie się zbierać olej, brud i tak dalej. Okej, to myślę, że filmik e, krótki, zwięzły i na temat. Ja to sobie wyczyszczę. E, jeszcze może taka uwaga, e, tutaj nie ma żadnych cudów, nie ma żadnej teorii. E, a propos tego czyszczenia, po prostu trzeba to wyczyścić. Tu jest akurat dosyć czysta, mówię. W Renówkach one się tak nie zapitalają. E, producent Renault V D O. Natomiast taka uwaga jeszcze a propos tutaj tych uszczelek. Sprawdźcie, czy one są ok, czy one są miękkie. To jest, mam fajną, miękką uszczelkę, także z tej strony, yy, z tej strony też troszkę już jest twardsza, więc nie wiem, czy chyba tą wymienię uszczelkę. Jeżeli są obydwie, yy, zresztą to można kupić obydwie oczywiście, to warto wymienić je przy okazji yy, takiego demontażu. No dobra, to tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Dziękuję Wam za oglądanie. Cześć!